Cześć! Dzisiaj sobie poruszymy temat przydatności opon do jazdy, jak długo je można przechowywać, żeby można było je bezpiecznie używać. Więc jak ostatnio się, może nie ostatnio, ale tak z 2 miesiące temu przydarzyło mi się, że na moich gumach, które miałem od 2015 roku, na skrzyżowaniu, skręcając w prawo, po prostu opony nie reagowały tak, jakbym sobie tego życzył, <laughs> czyli nie mogłem skręcić w prawo, samochód pojechał prosto. Dobrze, tam nic nie jechało wtedy. Wymieniłem gumy i samochód w tych samych warunkach, o tym samym czasie, mniej więcej w tej samej temperaturze zachowywały się tak, że miałem trakcję i tak dalej. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że tamta guma z 2015 poprzez lata użytkowania, poprzez zużycie, niemniej jednak tej gumy tam było jeszcze sporo na tych oponach. No po prostu ten kauczuk, ta guma się zestarzała, stwardniała. Także polecam wymianę opon w tym takim czasie, aby okres ich użytkowania nie był dłuższy do, myślę, że jeżeli chodzi o dobrej jakości gumy, do 10 lat, a zalecam stosowanie nowych opon, kiedy użytkowanie starych opon przekroczy 8 lat. Także jeżeli chodzi o opony, jeżeli chodzi o użytkowanie oleju w naszym samochodzie, czasem jest tak, że kupujemy olej, prawda, i leży on sobie gdzieś tam na półce, no i w pewnym momencie przypomina nam się, że mamy olej, a on tam już leży załóżmy 3 lata. Czy bym taki olej używał? Powiem tak, tak samo jak opony, tak samo jak inne produkty, które są wyprodukowane, czy też jeżeli chodzi o rafinację, czy po prostu o produkty o jakimś czasie używalności, czyli praktycznie każde, no ulega ten olej degradacji. I on po wyprodukowaniu też, w zamknięciu nawet, ulega degradacji i wpływają na niego warunki atmosferyczne odnośnie przechowywania. Przechowujemy go zwykle w garażu, tam gdzie panują zgoła różne warunki. W zimie jest zimno, w lecie gorąco i na przykład po prostu wykrapla się w nim woda, bo też jakieś tam skropliny się pojawią, nie oszukujmy się. No i uważam, że taki olej powinno się, że tak powiem, wlać do silnika w przeciągu nie dłuższym niż do 3 lat. To jest taki graniczny moim zdaniem okres. Trzeba by było zbadać to po prostu, może kiedyś zrobimy taki test, jak zachowuje się stary olej względem oleju nowego.
Trzecia sprawa to to, czy jak można długo stosować, w jakim zakresie, jakim okresie czasowym można stosować gaśnicę. Gaśnicę powinno się stosować tak, że powinno się wykonywać jej legalizację do co roku, corocznie, prawda? Już w którymś z materiałów o tym mówiłem, no żebyśmy mieli pewność, że ta gaśnica zadziała, żeby ten ładunek, który uruchamia nam tą gaśnicę, żeby on zadziałał, żeby to wszystko po prostu nam zadziałało w czasie. Jeżeli chodzi o poduszkę powietrzną w samochodzie, jaka jest jaki długi jest czas używalności takiej poduszki, czy ona nam zadziała na przykład po 20 latach, po 25 latach? No jak wskazują różne dane, które można znaleźć w internecie, to okazuje się, że poduszka powietrzna zadziała nam nawet po 25 latach, a nawet w starszych samochodach zadziałają te poduszki. Niemniej jednak warto, jeżeli jest się gdzieś na przeglądzie, warto zbadać, zdiagnozować w jakimś stopniu układ poduszek powietrznych, czy po prostu on jest aktywny, jak on się zachowa, jeżeli jest oczywiście taka możliwość. Także trzeba uważać na terminy, stosować się do takich jakichś po prostu, do jakichś granic, a nie na przykład nie można jeździć na starych oponach, bo to stwarza zagrożenie i czasami człowiek kusi się na zakup używanych opon, na przykład 300-400 zł taniej za komplet. No okazuje się, że potem płacimy grube tysiące za naprawę samochodu, nie daj Boże za uszkodzenie czyjegoś mienia, bądź też uszkodzenie jakiegoś po prostu jakiejś rzeczy, bądź też człowieka. Także zachęcam do przestrzegania tego. No i widzimy się w kolejnym materiale, a na dzisiaj to wszystko. Na razie, cześć.